Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Andrzej Dera, minister w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czas nie jest chyba sprzymierzeńcem prezydenta, czy raczej kandydata Andrzeja Dudy. Trudniej będzie wygrać te wybory, uzyskać reelekcję panu prezydentowi po przełożeniu ich terminu?
Panie redaktorze, w skali trudności nic się nie zmieniło. Cały czas jest tak samo, jest tylu samo kandydatów, bo jeden został po prostu wymieniony i tu w skali trudności nie widzę różnicy. Jeżeli chodzi o upływający czas, to myślę, że on też nie, nie powoduje tutaj jakiejś znaczącej zmiany.
A ten kandydat, o którym bez nazwiska pan minister wspomniał, to, to oczywiście Rafał Trzaskowski, który zamienił, zastąpił Małgorzatę Kidawę-Błońską.
Zastąpił.
Spędza sen z powiek Rafał Trzaskowski prezydentowi Andrzejowi Dudzie. Jest poważna obawa, że no, będzie trudnym rywalem.
Wszyscy rywale są trudni, do wszystkich rywali podchodzimy z szacunkiem. Natomiast Rafał Trzaskowski ma swój, swój plecak ze swoimi problemami, z tym, co w ostatnim czasie nie zrobił w Warszawie, z tym, co obiecał, a nie zrobił, więc jego wiarygodność moim zdaniem jest dużo mniejsza nawet niż pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Natomiast dzisiaj większym problemem jest dla pana Hołowni czy dla pana Kosiniaka-Kamysza start pana Trzaskowskiego niż dla pana prezydenta Andrzeja Dudy.
No ale panie ministrze, no półtora roku Rafał Trzaskowski rządzi w Warszawie, więc wszystkich swoich obietnic spełnić nie mógł.
No.
Prezydent Andrzej Duda rządzi sporo więcej i też wszystkich obietnic nie spełnił. Że wspomnę kwotę wolną od podatku i pomoc frankowiczom. To, to nie wygląda tak, jak wyglądać miało.
Panie redaktorze, panie redaktorze, pan redaktor nie ma racji, bo pan prezydent przygotował projekt ustawy, która ma pomagać i pomaga frankowiczom. Tak samo zainicjował sprawę podwyższenia kwoty wolnej od podatku. Ona też wzrosła. Proszę, proszę nie mówić, że tutaj się nic nie zrobiło. Natomiast ja nie chcę się jakby wdawać w szczegóły tego, co nie zrobił pan Rafał Trzaskowski jako prezydent Warszawy, bo od tego są radni, od tego są mieszkańcy i oni już dzisiaj widzą, jak się zachowuje, co zrobił, czego nie zrobił. To są bardzo ciekawe spostrzeżenia, nie tylko myślę dzisiaj już warszawiaków, bo kandydując na prezydenta państwa, no to wszyscy Polacy będą mieli okazję się zapoznać z, z jego osiągnięciami.
Panie ministrze, zacytuję teraz tytuł tekstu z portalu T V P Info. Andrzej Duda na prostej drodze do przegranej. Tak naczelny tego serwisu Samuel Pereira wczoraj napisał. Jednak, panie ministrze, nie, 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 nie widzi pan jakichś powodów do niepokoju, jeżeli chodzi o tę kampanię, bo sondaże pana prezydenta w ostatnim czasie słabną i to nie jest jeden sondaż, tylko e, chociażby dla portalu w Polityce e, ostatnio do czterdziestu jeden procent poparcie dla pana prezydenta spadło, ale inne też pokazują taki kierunek. To, to wyraźnie chyba widać, że tendencja nie jest korzystna.
Panie redaktorze, mi się wydaje, że to jest związane z zamieszaniem związanym z przełożeniem wyborów, z tym, co się wtedy działo. Natomiast jestem spokojny o to, że pan prezydent Andrzej Duda będzie miał bardzo dobry wynik. I ja głęboko osobiście wierzę w to, że wygra w pierwszej turze. Lepszego prezydenta niż Andrzej Duda nie mieliśmy. I, i, i z tego, co ja rozmawiam z, z mieszkańcami, z tego, co widać po reakcjach, jak, jak jest odbierany pan prezydent Andrzej Duda, takie jest odczucie większości Polaków i myślę, że to zostanie pokazane w, w tych wyborach. I myślę, że my podchodzimy z pokorą, ale i ze spokojem i pan prezydent w pełni angażuje się w to, co będzie się działo w najbliższym miesiącu i wszyscy mamy nadzieję, że te wybory odbędą się dwudziestego ósmego czerwca.
Lepszego prezydenta Polska nie miała niż Andrzej Duda? Tak pan minister powiedział?
Tak.
Jest lepszym prezydentem Andrzej Duda od świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego?
Tak. Ja osobiście tak uważam, ponieważ prezydentura Lecha Kaczyńskiego została przerwana, on nie dokończył swojej prezydentury, ale jeżeli...
No to kilku miesięcy, panie ministrze, zabrakło zaledwie.
No ale zabrakło, panie redaktorze.
Mhm.
Natomiast ja osobiście uważam, że najlepszym prezydentem jest pan prezydent Andrzej Duda.
Panie ministrze, czy...
Każdy może mieć, każdy, każdy mieć, może mieć swoich faworytów.
Mhm. Jasne. Panie ministrze, a czy nowe wybory, nowa kampania, bo, bo teraz jej nie ma, jesteśmy w takim zawieszeniu pomiędzy dwoma kampaniami, to będzie oznaczało nowy sztab prezydenta Andrzeja Dudy, kandydata Andrzeja Dudy?
Ja myślę, że w tej chwili trudno się spodziewać jakichś znaczących zmian, jeżeli chodzi o skład sztabu. I myślę, że tak będą postępowali wszyscy kandydaci. No, trudno w tej chwili dokonywać jakichś radykalnych zmian, natomiast ja nie wykluczam, że może jakieś pojedyncze osoby zostaną dokoptowane do, do sztabu, ale to będzie decyzja pana prezydenta.
A dwudziestego ósmego czerwca, bo politycy Prawa i Sprawiedliwości, chociaż to oczywiście decyzja marszałek Sejmu ostatecznie, ale politycy Prawa i Sprawiedliwości wprost mówią, że tego dnia najprawdopodobniej wybory się odbędą.
Mhm.
To dobry termin, nie za szybko uda się te wybory przygotować, no bo przypomnę, że ustawa jest ciągle w Senacie, prawda?
Jeżeli to już nie tylko politycy Prawa i Sprawiedliwości o tym mówią, ja widzę coraz większy konsensus wszystkich sił politycznych, jeżeli chodzi o tą, o tą datę.
Mhm.
I ja myślę, że jeżeli Senat zrealizuje to, co było zapowiedziane, że w przyszłym tygodniu ta ustawa wyjdzie z Senatu i Sejm w tym samym tygodniu, czyli w przyszłym tygodniu jakby podejmie decyzję, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te wybory odbyły się dwudziestego ósmego czerwca, ale one są też niezbędne po to, żeby jeszcze cała, cały ten kalendarz wyborczy doprowadzić do końca, włącznie z tym, że potem kandydat, ten, który wygra wybory, musi się przygotować do, do objęcia tej funkcji, bo zawsze tak, tak było, to będzie taki niezależnie, czy to będzie pan prezydent Andrzej Duda, czy, czy inna osoba, musi mieć też czas do tego, żeby się przygotować do pełnienia tej funkcji, więc myślę, że ten termin dwudziestego ósmego czerwca jest terminem z mojej ocenie w tej chwili optymalnym.
Rozumiem, że pan prezydent też nie będzie czekał na podpisanie tej ustawy. Jeżeli w przyszłym tygodniu trafi na jego biurko, to bez zwłoki żadnej, tak?
Absolutnie tak.
Zostanie podpisana.
Absolutnie, absolutnie tak, z uwagi na to, że czas tutaj bardzo mocno goni i chodzi o to, żeby ten kalendarz był dobry dla wszystkich kandydatów, również dla pana Trzaskowskiego, żeby miał możliwość zebrania podpisów, więc im szybciej zostanie wdrożona, wdrożona ta ustawa, tym szybciej ogłosi termin wyborów pani marszałek i tym więcej czasu będą mieli wszyscy kandydaci, żeby spełnić te wszystkie wymagania związane z wyborami.
Panie ministrze, czy pan prezydent interesuje się sytuacją w mediach publicznych?
Interesuję się sytuacją we wszystkich sferach dotyczących działalności naszego państwa.
Czyli w mediach publicznych też, a bardziej konkretnie w Polskim Radiu, a jeszcze bardziej w trzecim programie tegoż radia, bo dużo tam ostatnio bardzo zamieszania, no chociażby cenzurowanie piosenki, to nie jest chyba coś, co chcielibyśmy, żeby w publicznych mediach miało miejsce, panie ministrze.
Również. Oczywiście, że nikt, nikt nic z tego nie chce. Nikt nie chce po pierwsze manipulacji, żeby, żeby takie coś.
A tam do tego doszło?
No, panie redaktorze, no, ja widziałem przynajmniej na własne oczy wyniki, wyniki głosowań radiosłuchaczy i jakoś nie mogę sobie zrozumieć, dlaczego piosenka, która miała mniej głosów, wygrała, a, a piosenka, która miała więcej głosów, przegrała, to jak tego nie nazwać jak manipulacją? Ale oczywiście to nie jest usprawiedliwienie do tego, że ktoś mówi sobie, nie życzę takiej czy innej piosenki. Mamy wolność, mamy demokrację i taka nadgorliwość to jest coś paskudnego, coś, co nie powinno mieć, mieć miejsca i oby nigdy więcej nie powtórzyło.
Mówi pan teraz o szefie radiowej Trójki, tak?
Mówię o tym, że były sugestie do tego, żeby utwór gdzieś tam nie puszczać. Mam nadzieję, że nigdy więcej w przyszłości to się nie powtórzy, bo to jest coś, co nie powinno mieć miejsca w państwie demokratycznym.
To jeszcze jedna sprawa, panie ministrze. Czy oglądał pan film wczoraj w telewizji publicznej Sylwestra Latkowskiego dotyczący pedofilii? Film Nic się nie stało, bo i wypowiedź potem samego reżysera po tym filmie, bo minister Zbigniew Ziobro, prokurator generalny, zapowiedział utworzenie specjalnego zespołu, który ma wyjaśniać sprawę pedofilii, no przede wszystkim w Trójmieście.
Tak, oglądałem wczoraj ten film. Film był wstrząsający z tego powodu, że on został, w tym filmie tak naprawdę pokazano dramat tych nieletnich dziewczynek i, i rodzin tych, tych dziewczynek z tym, co się tam działo, w jaki sposób one były angażowane w ten niecny proceder i, i, i tą bezsilność rodzin.
Ale jakaś szczególna aktywność państwa jest teraz potrzebna prokuratury w tej sprawie?
Absolutnie tak. To, co wczoraj zapowiedział pan minister Wójcik, że minister Ziobro powołuje jeszcze raz, powołuje zespół specjalny w Prokuraturze Krajowej, żeby odciąć też prokuratorów miejscowych, bo tu pan Latkowski mówił o tych powiązaniach i tych środowisk gdańskich czy pomorskich, jakbyśmy ich nie nazwali, więc będą to robili prokuratorzy, którzy nie są powiązani środowiskowo i jest to potrzebne, bo ta sprawa jest sprawą bardzo, bardzo taką paskudną, gdzie ludzie z, z czołówek gazet jeździli tam, spotykali się i korzystali z tego, co tam się działo. To jest po prostu obrzydliwe i, i pedofilię, niezależnie czy ona dotyczy księży, dotyczy celebrytów, aktorów, nie wiem, profesorów, kogokolwiek, czy polityków, żeby tutaj nie pominąć, po prostu gorącym żelazem powinno się wypalać i ja, ja oczekuję tego, żeby te osoby, które, bo tam są jakby dwie, dwie kwestie, jak ja to odbieram. Z jednej strony mamy tych, którzy to organizowali i z drugiej strony tych, którzy korzystali, którzy jakby, przy, jakby akceptowali to, co tam było pro, proponowane. I jedni i drudzy w tym wypadku są obrzydliwi, bo to tak nie powinno być, że, żeby dziewczynki były w ten sposób wykorzystywane. To jest coś, co, co, jest, co nie powinno mieć miejsca, a ci, którzy to zrobili, powinni ponieść konsekwencje prawne. Tak uważam.
A mówił to Andrzej Dera, minister w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. Bardzo dziękuję, panie ministrze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dobrego dnia panu ministrowi życzę.
Wzajemnie.
I państwu życzę oczywiście również dobrego, udanego dnia. Na kolejne Sedno Sprawy zapraszam jutro. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.